Witam serdecznie, nazywam się Paweł Sibiński, Auto Alex. Chciałem przedstawić dzisiaj nasz kolejny samochód do sprzedania, geniusza, którego mamy, nasz niedawno sprowadzony BMW model 125. Dlaczego geniusz? Dlatego, że spełnia wszystkie moje najważniejsze kategorie, czyli genialne przyspieszenie plus bardzo niskie spalanie. Model 125 cechuje się tym, że ma dwulitrowego diesla pod maską z mocą 218 koni. Co za tym idzie, mamy spalanie w granicach 6,5 litra i dokładnie takie samo przyspieszenie do setki. Samochód przyjechał do nas cały i nie był nigdy uszkodzony. Jedyny element, który mógł być kiedyś malowany, to była tylnia klapa, dlatego że nam pokazuje około 140 mikronów. Cała reszta jest wszystko w oryginale, więc nigdy nic nie było tykane. Co my zrobiliśmy przy aucie? Mianowicie, gdy rozkodowaliśmy numer VIN, okazało się, że była akcja serwisowa w tym samochodzie w BMW. To znaczy, do zrobienia była maglownica. Koszt takiej naprawy to jest 12 tysięcy złotych. Na szczęście nie musieliśmy tego robić i BMW nam to zrobiło na gwarancji, czyli cała nowa maglownica od układu kierowniczego jest zrobiona, plus akcja serwisowa była chłodniczki EGR. Okazało się, że chłodniczka EGR jest w 100% sprawna, więc jeżeli kiedykolwiek się by komuś to popsuło, wystarczy pojechać do BMW, oni to zrobią na gwarancji. Pokażę Wam auto, jak wygląda dookoła. Na pierwszy rzut oka się rzuca dosyć duża felga, 18, no i tarcza. Tarcza jest przeolbrzymia, z pięknymi zaciskami w kolorze niebieskim M. Tak samo z tyłu też jest dużo większa niż w zwykłych dieslach czy benzynach. Ja to na to mówię, że to jest w rozmiarze dużej pizzy. Jak widzicie, samochód jest w pięciodrzwiowy i jest cały w oryginalnym M-pakiecie, czyli tylny zderzak, przedni zderzak. To jest wszystko M-pakiet. Co my jeszcze zrobiliśmy, ponieważ z przodu brakowało przedniego lewego halogena do świateł przeciwmgielnych. Okazało się, że niestety zostało potrącone jakieś zwierzę, więc halogen został założony nowy oraz część plastikowa nadkola. To było zrobione to wszystko w serwisie BMW. Faktura jest w środku. Następną sprawą to oprócz tej maglownicy, która została zrobiona, wymieniliśmy w nim olej silnikowy, więc podstawowy serwis jest zrobiony. Na tą chwilę tak naprawdę nie trzeba dokładnie nic robić. Widzimy, że mamy przyciemnione szyby. Bardzo fajna rzecz, teraz tego nie będzie widać, ale w momencie, gdy podchodzimy do samochodu, zapala nam się podświetlenie klamek, więc widzimy wszystko, co jest dookoła. Nie wejdziemy w razie czego w kałużę i zapraszam Was do środka, pokażę, jak auto wygląda w środku.
Coś, co ja bardzo w nim lubię, ponieważ mamy już cały pakiet, czyli pierwsza rzecz to są siedzenia Sport Seatsy. Kolejna sprawa, no siedzenia są skórzane i moja ulubiona kierownica. Kierownica M-pakietowa, ta mniejsza kierownica z okrągłym airbagiem, jest bardzo wygodna i świetnie, rewelacyjnie to wygląda. Mamy nawigację, mamy Bluetootha, mamy dwustrefową klimatyzację, mamy podgrzewane siedzenia, podsufitka jest już oczywiście czarna. Co jeszcze? Cały system iDrive. To wszystko powoduje to, że faktycznie się czujemy w tym samochodzie jak w nowoczesnym aucie i mimo tego, że ten samochód już ma 8 lat, dalej mamy świeży samochód, z którego możemy korzystać ze wszystkich technologii, które mamy dzisiaj dostępne tak naprawdę w samochodzie. Co jeszcze? No, jest to chyba jedyna jedynka w modelu 125 wystawiona w tej chwili w Polsce w całkowitym M-pakiecie. Wygląda całkowicie inaczej od zwykłej jedynki i też naprawdę inaczej jeździ. Jeżeli szukaliście takiego samochodu, a jeszcze jedna rzecz. Mimo tego, że auto ma 245 tysięcy przebiegu, ale no macie zrobione wszystkie serwisy, myślę, że przez następny dłuższy czas nie będziecie musieli nic wkładać w ten samochód. Aleksandrów Łódzki, ulica Targowa 12. Mam nadzieję, że do zobaczenia.